Witam Was bardzo serdecznie w trochę smutnym momencie, ponieważ mam średnio ciekawe wieści. Tu leci jakieś demko z turnieju, gdy grałem w drużynie Unknown History, oczywiście team Highlanderowy. Na razie jest przygotowanie, więc mogę sobie spokojnie przewinąć. Może gdzieś nawet mnie znajdziemy. Małpa, Sebun, Supreme, Saffron, Mateo, Pickle, Hando. Chyba mnie nie ma. A nie, jestem jednak. No proszę. Dobra, to niech sobie leci na moim życiu. Historia wygląda tak. No, ostatnio długo dość filmy nie pojawiały się na moim kanale. I obawiam się, że może tak przez dłuższy czas pozostać. Z powodu takiego, że teraz studia pokazały, jak ciężko na nich naprawdę jest. I tak, filmy mogą naprawdę pojawiać się rzadko, mogą pojawiać się często, wszystko zależy od tego, jaka jest sytuacja. Ja teraz mam poprawkę, jeśli ta poprawka mi nie pójdzie, to muszę wziąć warunek. Jeśli warunek mi nie pójdzie, to już wtedy mam wylot, czego naprawdę nie chcę. Więc naprawdę, sprawa wygląda tak, że będę starał się coś nagrywać. Planuję ogólnie w Team Fortress wziąć udział w turnieju, to tam jest poświęcenie godziny w tygodniu plus 2 godzinki w tygodniu może na trening, więc to idzie zrobić. I te materiały by się pojawiały na YouTubie, tylko to wiecie, nie były komentarz, tylko no jakiś tam komentarz oczywiście, jakieś tam sucharki może, coś tam bym komentował, ale bardziej byłoby to nastawione na po prostu grę z zwykłymi wypowiedziami typu ten zginął, ten tam jest, to, to, to tam, to padłem i tak dalej. Ale na mój gust, jak ja sobie czasem kiedyś oglądałem filmy, to z Team Fortress w turnieju naprawdę przyjemnie się ogląda, ponieważ jest widoczna współpraca w dwóch drużynach i no ciekawie to wygląda, ciekawie wyglądają takie mecze. Ogólnie mam jeszcze do wrzucenia... Miałem słuchawki? Nie, to jest to. Mam dwa filmy z Castle Crashers z Anką do wrzucenia. To się wrzuci dzisiaj, ewentualnie jutro, ewentualnie dzisiaj, jutro. Może coś ciekawego się będzie w końcu w tym dziać. Strasznie długo przygotowanie jest. O matko. Ode mnie jest 6, 7, 8, 9. Wszyscy są ode mnie. Nawet 10 nas jest. O co chodzi? Może przewiniemy to do 100 tysięcy. Chwilę, to może już się coś dziać?
Nie, ja NG nie gram, to jeszcze nie jest ten moment. A może ja pobrałem jakieś stare demo z neta, nie wiem, może to był marzec albo kwiecień 2014 rok, więc około rok temu. 105, 125, raz, dwa, trzy. O Jezu, ja napisałem 125. 125, raz, dwa, trzy. Go to. Go. Oho, zaczęło się. Akurat. Kubalaja? Z kim my tu gramy? A ja się nazwałem Kubalaja, o Boże. Dobra, nieważne. Całkowicie nieważne. Oczywiście. I oczywiście, jakie się materiały jeszcze będą pojawiać? Takie właśnie gameplaye z Anką, z Castle Crashers, może jakieś Team Fortressy z paroma znajomymi różnymi. Co jeszcze? Z Wolfie chciałem nagrać Dungeon Defenders, Talisman i coś tam jeszcze. Więc się tam pomyślę, ale to czy jej będzie pasować zależy. Coś tam jeszcze chciałem. No ogólnie będą pojawiać się jeszcze na pewno jakieś filmiki, to z tego, to z tego, tylko o wiele rzadziej. Będzie to naprawdę nieregularne. A może sobie obejrzymy ten meczyk? Jak tu w ogóle wygląda sprawa? Mateo z burzycielem, więc pod obronę dzieł inżyniera. Mamy zwykły Medigun. Snajper patrzy. Ale piękny spam ode mnie poszedł. Tutaj było piękne zablokowanie snajpera, co by nic nie zrobił. No, spam wrogiego Demona nie taki zły, komórka cicha tam. Tu polecam na upward, to miejsce na stick kompletnie nie widać, jak się idzie. Idzie, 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 idzie. No dobra, te dwa to akurat, ale pozostałe to jest... Zaraz będzie pop Ubera. Heavy jest zagrożony, jest ładnie. Inżynier tutaj widać ogarnia. Zdjęty Borsa front sniper nasz. Ale Pikil wchodzi na plec, chyba umrze od... Umarł. Przez wrogiego Heavy'ego poszedł Uber na Demomana. Co ja przez ten czas robię? Nie wiem. Sobie chyba latam tu i tam. Naprawdę nie wiem, gdzie ja jestem. Chyba sobie umarłem właśnie? Nie, żyję ciągle. A nie, ja tutaj skampiłem, proszę bardzo. Co to za czar zrobiłem? Nie wiem, spaja chyba. <laughs> O Boże. O, body dostałem nawet.
Co ja robię, kurde? Skaczę se w TWF, to słaniam się za murkiem, nie obchodzi mnie wojna. O, Salt wykonuje jump, co on tutaj właściwie robi? Ciekawy motyw. Ale niestety. <laughs> Kubalaja dał radę. <laughs> Kurde, jak ja uwielbiałem te mecze. Naprawdę pięknie to wygląda. Obrona, atak, ale ładnie atak masówkę robili. Spy. Zrób coś ze spyem. Czemu nic nie robi ze spyem? Mam gdzieś spy'a. Dostał. Wycofa się, Uber pada, no właśnie. U, nie jest ciekawie. Co ja tu wykombinuję? Pójdę w dół. A na dole? No i niestety Kukka wygrał. Zobaczymy zaś, co tutaj się dzieje. Tutaj spokojnie inżynier już rozbudowuje się na drugim. Najczęściej jest tak, że Heavy z medykiem sobie tu wchodzą, odpalają Ubera i ładnie cisną działko. Ale to widzimy, że Blue Team bardziej opiera się na Demomanie niż na Heavym. Znaczy, że jakiś przyskilowany czy coś, ale nas ładnie jadą, nie powiem. Minęło nie wiem ile czasu. Niestety nie pokazuje mi tutaj. Coś jest po lewej, 2,49 chyba. UH i Blue 2. No tak. Ambasador. Powoli snajper idzie. Tu mamy wrogi Demoman. Się <laughs> wrogi nasz Heavy bronił, ale niestety nic z tego nie wyszło. Poszedł scout w dół. Inżynier próbuje zbudować tutaj działko. Pyro próbuje tutaj przypilnować trochę. Dostałem body. Jestem zawiedziony tobą. Mógłbyś na body się wystawić. Patrzcie, kolejny body. To snajper taki... Oho, będą wchodzić przed dom? Nie. W ogóle ile oni tam Ubera mają? Mają 100% Ubera. Podczas gdy nasz nie żyje, został zabity bodym. No to nie jest ciekawa sytuacja. Wydaje mi się, że ten mecz przegramy. <laughs> Ogólnie. A, Dowik ładnie tamtym działkiem nawet ciśnie, ale... Pamiętam, graliśmy kiedyś mecz z piątą dywizją, mieli inżyniera z pierwszej dywizji, on naprawdę piękną grę im robił. Naprawdę inżynier, jedna taka postać z pierwszej dywizji, ona siała popo. Tak stawiała działka, po prostu nie można było zagrać tylko normalnie. Co ja robię? Aha, ja w ogóle nie wiem, że są przeciwnicy pode mną.
A jednak! Zmiotłem Heavy'ego. Medyk padnie, jak tu widać. Nie, niestety nie wziął apteka. Więc sprytnie, sprytnie. Ja sobie chyba zginąłem. Nie, nie zginąłem. Ale gdzieś się sprytnie schowałem, żeby mnie nie zabili. A nie, tutaj sobie krążę. No proszę. Ojej. Tego typu rozgrywki byłyby pokazywane na YouTubie, ale oczywiście nie z takiej wolnej kamery, jak to widzicie teraz. Tylko z mojego punktu widzenia. Czemu? Albowiem no to po prostu nagrane gram. Nie będę miał puszczać demko, do tego musiał dawać komentarz. Tak, jeszcze nie do końca umiem komentować w ogóle takie mecze. Ale wygląda na to, że... O, poszła kontra. Jest obronione. O matko. Ja nie ogarnąłem, że tutaj scout obok mnie sobie biega. O, se hulał jak chciał. No ale dobra, no czy jest sens oglądania tego do końca? Może sobie przewiniemy do czasu, jak my będziemy atakować? Wygrali. Sticky założone tu. Tutaj nie założył, co dziwne. Dobra, może trochę spowolnimy. Do 151% myślę będzie dobrze. Był pojedynek mój z wrogim demo, ale niestety nikt nie wygrał, nic nie wyszło. Kurde, no głupie budynki mogły być przezroczyste. Dajcie mi 100... Nie, 110 może być. No, snajper tutaj ładnie zdjął. On gra z machiną? Tak, gra z machiną. No proszę. Trochę tak jakby był nastawiony na pełni naładowane i penetrujące pociski. Ale to nie wiadomo, chyba to przegramy. Ile tu zostało jeszcze? No jesteśmy w połowie, czyli znaczy, że jeszcze tu jest druga mapa ujęta. Nie mam pojęcia, jaka jest druga mapa, szczerze powiedziawszy. Piękne. Zabicie Heavy'ego z mojej ręki. Przeładowanie sticków. Umarłem od Pyro. No dobra, tu już nie będę wam tego puszczać do końca, bo mój komentarz jest naprawdę słaby i wydaje mi się, że nie ma sensu dalej tego komentować. What? No to problem ze spajem ma. Co się okaże? Że przyszedł wrogi scout, jeszcze pomóc temu Spajusowi. 3 minuty 23 na bank, to się nie uda, możemy sobie przewinąć, pewnie nawet pierwszego punktu nie zdobędziemy. A jednak. Oj, F wcisnąłem. Ojej, na 600 tych to powoli się porusza kamerka.
Kubalaja zabił... Znaczy nie. Ej, głośniki, co jest? Działko zniszczone, ale nie ma możliwości tego dopchać. W 30 sekund do końca. Ale lepiej jak najwięcej punktów zdobyć. No i niestety Luz Blue wygrywa. 4-2. Co tu się dalej dzieje? Czy ludzie wychodzą, czy co? No tu jest sporo jeszcze. A, no tak, teraz zamiana stron. Kurka wodna, zapomniałem całkiem o tym. Dobra, nie, kończymy to już. Ja się z wami bardzo serdecznie żegnam. Wstawię to jako główny film, żebyście wiedzieli, że nie będę nagrywać przez najbliższy czas. Regularnie. Może to być bardzo rzadko, może być parę filmików na dzień. Nie wiem, ciężko mi naprawdę określić. A ja się z wami żegnam i mam nadzieję, że już niedługo do usłyszenia w następnym filmiku. Hej!